Witam serdecznie, z tej strony GramBoSięNudzę, a tu właśnie wybuchło moje auto z poprzedniego odcinka. Prawie dostałem blachą i teraz znowu blachą, ale kombo, o akurat policja się nie skapła. Yy, od razu nagrywam po poprzednim, tylko sprawdziłem, czy się wszystko dobrze nagrało. Tak, wszystko jest pięknie. No to nagrywamy. Nie ma zasady, że musi być jeden, tak? Ludzie, co to oglądają tutaj moich dwóch kolegów. Jakiś nowy sub mi pokazało, ale nie wiem kto to, bo jest zero reakcji. Ja sobie oczywiście sam daję lajka, bo to, to chyba każdy tak robi. Kolega daje mi lajka i czasami jest jeszcze jeden. Hmm, dziwne, nieważne. Ej, ej, co tu panowie do nas strzelają? Po drugie... Aj, my nie mamy tutaj misji, dobra. To jak pan się nią zajmuje, to ja po pojadę do... No jak już robiliśmy Uziego, to może Uziego, bo Uzi, nie wiem czy zniknie nam misja ta niebieska, bo to jest chyba fabularna, nieważne. Uzi jest tak blisko, że... Albo będę, bo to jest niby z dwadzieścia sekund, ale naprawdę nudne. No nie nudne, jak dobrze gadasz, no dobra, racja, ale... Lepiej gadać w trakcie misji.
Hey, Woozie, my man, what's going down?
Hey, C J. Let me introduce you to Shuk Fu, Ram Fa Lee. He heads the Red Gecko Tong on the West Coast.
Matko, co jest z jego oczami?
How you doing?
Ah Ah Kung has sent word from Kowloon. A Vietnamese crime family, the Da Nang Boys, are preparing to move to the United States. This may explain the cowardly attack on the Blood Feather Triad. There may be some trouble ahead.
The Shifu would like a package retrieved. A courier has left it in a drop at the airport. It is most important to the matter at hand.
Oh, I can do that.
Hmm.
Huh. He is Triad?
Tego chcę się tak.
A mountain boy?
No, a personal friend of mine. And less likely to draw the attention of the Da Nang Boys.
Okay.
<laughs> Thanks for your support.
Nie, podoba mi się te takie, tyle ciekawych postaci tutaj jest. Tam chrz, chrz, nie mówi tylko jakieś chrząst, chrząstwo, Harka. Tamto jest niewidomy, zespełniłem się na aucie. Ci ludzie są od Uziego, czy to właśnie ta mafia? Jestem ciekawy, bo tu kilka jest tych, co wygląda podobnie. Myślę, że ten odcinek to też będą jakieś... Postaram się może więcej wycinać, jeśli naprawdę nie trzeba ten, bo ja czasami pokazuję takie głupotki, jak tam ginąłem, czy coś się wkurzałem. To, to jest nawet fajne, bo nie jest aż tak nudno, bo też tutaj nie będę ten, że o, za pierwszym razem, no. Wiecie, że ja jedną misję umiem powtarzać dziesięć razy i to mi zajmuje godzinę, wy macie pół godzinki i albo krócej, zależy.
I dlatego chcę trochę luźniejszą grę jak Lego. Po, jak stękałem na tę <laughs> utrudnioną wersję. No kawałek prosto i tam w lewo. Okej. No się się po trawie gorzej się jeździ. Widzę na YouTubie dużo teraz ten, nagrywa jak już mówiłem, i tak widzę, że średnio ludzie kończą na trzydziestu odcinkach. To nie wiem, czy patrzeć na to, bo mi trochę wolniej idzie, ale nie mam misji pobocznej, żeby mi to jakoś wolniej szło. To może, jak już to jest... Tamty to był osiemnasty, to jest dziewiętnasty? I to... Nie, niemożliwe, że tak krótko. Jeszcze zostało, może tak. Bardzo ładna ozdoba tego lotniska. Niedaleko mnie też jest lotnisko. No, niedaleko, chyba z pół godziny autem, ale niedaleko. I takie dość też fajne, bo one jest połączone z... A, czyli tutaj y, to coś innego, okej. Okay. To... I tam też jest obok wojsko niedaleko, coś takiego, nie jestem pewien. Nie wiem, może porobię te misje szkoły, ale jak nie, to chyba sobie to darujemy po prostu. Zabierz samochód. A co wykrzyknikiem? Co mi tak rozkazujecie? Fajna miejscówka taka. I myślałem, że tu była ściana, on wjechał w ścianę. No dobra, nieważne. Wait, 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 wait. A, tu będzie to auto. No to proste, ja zostawiam niebieskie i ja biorę sobie czerwone. Deal, deal. Nawet tak ładnie zaparkuję, żeby trzy auta nie miały jak zaparkować. No, może dadzą radę, ale no. Biorę auto i jedziemy. O nie! Wiedziałem, że będą problemy. E, labirynt też spoko. Eee, ty, dobrze, że to taka mała ryska. O, siema. O, przepraszam. Nie chciałem pana przejechać. Ups. I oni wiedzieli, że to te auto, czy wiedzieli, że to ja? Zgaduję, że może nie podejrzewaliby e, C J'a, bo podejrzewali, że to jakiś Chińczyk. Myślałem, że ogień widzę. Aha. No kurde, normalny motor się przewraca w pięć sekund. Mam ich zgubić czy zabić? Bo oni są czerwoni, o to jest pytanie. Bo zgubić ich to zgubię. O, bo za szybko wygadałem. Na prostej mnie doganiają. No, zobaczymy. Tego jednego... Co to było? Rozwaliłem.
Nie! Ach, oczywiście, no oczywiście. No. Ach, oczywiście, no oczywiście.
No, don't pull. No.
No. Jestem ciekawy tego, co się stanie, jeśli zostawię auto tutaj. Nie wiem, nie pamiętam, gdzie dokładnie jechali, chyba z tej strony, to powinno ich zablokować. Czy auto zniknie? Jest tam auto. Kurde, za, za blisko postawiłem, za daleko postawiłem. Ale oni wygrali, bo mnie zabili. To, że mam jakieś magiczne odradzanie w szpitalach, to inna sprawa. I poświęcili tylko swojego jednego człowieka, bo zginął, ale zabijając mnie i niszcząc towar. A, tym razem poszedł w prawo, szkoda. Jakby... A! Dobra, nie, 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 nie chcę robić kółka. To po prostu ich teraz zabiję. Żeby nie mieć problemu. Ale bardzo mi się podoba ta reklama z tym mostem i ten. No chodźcie tu. O kurde, mocno się uszkodziłem. Ale będę miał spokój, później mnie tylko jeden chyba dogoni. Jak dwie gwiazdki, panowie, dwie gwiazdki. Tutaj był, tu gdzieś była gwiazdka pod mostem. Pięknie, dobrze pamiętam. Pamiętam, że z dwie gwiazdki w innych miejscach, ale to daleko. Pojadymy, po, pojadymy, tak. Pojedziemy tędy. Mi się jakieś języki włączają, ale... No i chyba ominąłem tego, co później dołącza. Pewnie się zespałnił taki siak gdzieś tu. Tak, zespałnił się gdzieś tutaj. O! I racja, uciekłeś mi. No i zeszczelone. Ja mam tutaj pieniążki. Tylko stówę. Nie, tysiak. To chyba właśnie przewijanie pomaga? Lub robienie mi się też jakoś przewija czas. Bo przy tym mi się wydaje, że dłużej grałem. Chyba miałem tylko trzysta tam pięćdziesiąt. Ojej, o kurde, o kurde, o kurde, o kurde. I akurat jadę tą drogą, co oni są. Okej. Panie policjancie, ja tutaj jestem pomocnym panem taksówkarzem.
Akurat udało mi się w ich bak trafić. Kurde, zrobiłem sto amunicji i straciłem tą amunicję, ale to tam... Mamy tu zarobki, później znowu będą zarobki na pewno na grow. Tu się trochę zdobywa, to najwyżej się dokupi. Bez problemu. Kurde, zjechanie na dół jest spoko, nawet się zeskakuje, a tu, o matko, wjechać na górę. Ciekawe, co jest w tym aucie takiego ważnego. Samo auto to yy, yy, super. Jeśli nie, to mm, w bagażu niekoniecznie widać, ale to tam też nie było widać, a było. Pff, ale głąb. Ja nie wiem w ogóle, którędy ja pojechałem. A, bo ja nie miałem jechać do niego. No, no. Tak, i tam to... Dobra, nie trzeba ich dobijać. Sześć tysięcy i szacunek. Uuu, ale fajna łódka. A, a ci się piją, tam kogoś gonią. E, ci siedzą tutaj, szkoda. Ja to jakbym wiedział, że nie trzeba strzelać, to jedynie może motorem bym zabił. O, pizzeria. Gdy przypomina mi to niektóre właśnie te miejsce z G T A też były takie domki w piątce, czy właśnie G T A cztery.
Catalina, is that you again?
No nie, Katalina znowu! I ja nie wiem, czy mi przerwało, bo wybuchło i mi przerwało, czy było takie... Yy, czy to sam C J ją wyrzucił.
Hey, I'm sorry.
Sprawdzę, spró-, spróbuję tą misję jeszcze raz.
What wonderful drive.
I najwyżej to zobaczymy, ale na razie idziemy do tego Uziego. Tu jest, a, tu są ci hotelowi. Chcę po prostu iść teraz, bo może to była jakaś misja, która później się nie pojawi.
I ain't that.
Plus, eee, myślałem, że będzie dalej za sobą zaznaczyłem. Plus mnie policja go nie. Okej, nawet bez walki z nim było łatwiej. Przejechałem, yy, zgubiłem policję teraz i zobaczymy, czy ona po prostu też znowu zadzwoni i powie e, czy <laughs> i tyle, czy coś jeszcze.
Catalina, is that you again?
A. Okej. Ona tylko dzwoni, żeby powiedzieć ping! A on, Katalina, to znowu ty? No nie wiem, jej się kurde nudzi, albo nie wiem, serio. Dobrze, dużo mi to nie zajęło, to tam nie ma straty.
As honored as I am to share my home with you, we should lure these lizards out into the baking sun.
Wstałem sobie gra na konsoli.
We were followed here. The Da Nang Boys are watching this apartment. As soon as we leave, they will attempt an assassination.
Hey, what's the big deal? Won't you cruise on out of here, lead them to a place quiet and cap they flat asses? No offense.
None taken.
We find you funny.
Look, long as they think Mister Farley here is in the back, they'll follow me wherever. After a while, you can come out safely. Simple.
<laughs> Amazing.
Your success will be rewarded, Mister Johnson.
A, jest zadowolony. Najgorzej, bo to ja jestem przynętą. Znam tę piosenkę. <laughs> I czy byłem chwilę ciszej. Dobrze, dobrze. Nie będę opuszczał. Już mam trzydzieści tysięcy. O! Jeszcze tam tysiąca e, zira. Ładnie. Potem rozjechałem kilku niebieskich, ale mi tam dali niecałą stówę, to tam nie. Brakuje mi ballasów i ich rozjeżdżanie ich, bo oni byli najlepsi do rozjeżdżania, nie jacy biedni, błękitni. E, e, co strzelaj ta do mnie? A, nie do mnie, do nich, okej. Jak się strzeli snajperką do księżyca, to on rośnie? Jak jest za duży, to wtedy się znowu kurczy? Coś takiego było? No i na pewno myślą, no nie widzę, że tam ktoś jest, ale okej, rozumiem. Po prostu, nie wiem, niby są przyciemnione szyby czy coś. U, ładne budynki. Poprzednie, <laughs> jak ten policjant się wywalił z przepaści, było fajne. Tyle aut ostatnio. Jak ja potrzebuję, bo się gdzieś rozwalę, to yy, nie, bo nie i tyle. Idź piechty pół godziny. Mam nadzieję, że dobrze jadę, bo nie kojarzę tej okolicy aż tak dobrze. Tak troszkę, ale nie za dobrze. I, i, nie. Panie, nie rozwal mi. A dobrze jadę, dobra. Tam do tej wiochy, co się obudziłem po akcji z Sweetem. Co trafił do szpitala. On dalej jest w szpitalu, czy już wyszedł? Nie, nie jestem pewien. Często jak nagrywam więcej, to później mi się nie chce montować, ale teraz mam łatwiej, bo nie muszę aż tyle montować. To będą na pewno. Jutro, pojutrze, a jutro jeszcze będzie Lego. Po G T A. Tak godzinkę po? Yy, czy coś takiego? Nie wiem. No, że w tym samym czasie to nie jest zbyt dobry plan. Teraz będą o czternastej, bo jednak dużo osób kończy szkołę. A nie, nie.
Wiecie, to było tak łatwe, ale chciałem tu i sobie kamizelkę <laughs> wziąć. No a to jak będziemy wracać, to pamiętać, przy, przy K F C w tej wiochu se do kupienia jest dom, który ma kamizelkę za darmo. Jak będziemy wracać, pisał nie wysiadaj z auta. No, no to widzicie, mój poziom to jest normalne u mnie takie akcje. <sighs> Przewrócił się na, na sekundę i się podpalił. Okej. Prawie spadłem. <clears throat> Nie zdążyłem pokazać upadku, ale tu mnie no... Widzicie to auto, co tak stoi? No, no to mnie zrzuciło. Nie, nie chcę mieć problemu. Nie chcę mieć problemu. Okej. E, jesteśmy na miejscu, nie zrobiłem takiej gapy. Jedynie się wysadziłem, no ale to tak, to już widzieliście. Czyli taki wyścig. Aha, tylko oni mnie gonią jeszcze. No nie, czemu strzelacie? Sobie myślałem, że on tu jest. No spoko, ale... No i oczywiście... Jestem na prawym boku, muszę prawo kliknąć. A, rozumiem, okej. <laughs> Okay. Ale tak się jak widać, ale niech będzie, że są przyciemniani, oni przez te skośne oczy gorzej widzą. Kurde, teksty, żarty na YouTubie? Nie, egal. Jak naprawdę mi coś tam ten, to wtedy może coś wytnę. A tak, to... Na razie żadnego nie mam problemu. Poprzednio to mi non stop za Batmana. Za muzykę. Eh. Już wolę mieć tą fajną klimatyczną muzykę. Tak się jak mam to gdzieś przy tam, to trzeba mieć chyba tam dziesięć tysięcy subów, żeby coś dopiero z tym zacząć. Do tego czasu mogę mieć to gdzieś. Ale tym mniej się tego ma na za młodu, to później też. <laughs> Hehe. Chciałem połączyć takie jedno przysłowie, ale nie wiem, czy mi wyszło. A i co, zrobimy tak, że ich w pułapkę zabijemy? Czy po prostu, o nie, zlecieliśmy z autem w przepaść, typ nie żyje. A po prostu, żeby poszli za nami, a tam, jak mówił, w tym w czasie gdzieś indziej pojechał. Wyszedł może teraz gdzieś i gdzieś odjechał. A ty nie widzieli, jaką tam wsiada? Nieważne, no, takie małe głupotki to mo można wybaczyć. Tu się nie, też nie był kawałek wyścigu przy tej jednej górze? To przypomina tą od y, Cassandra? Będę mówił Cassandra, o, bo nie pamiętam tam dokładnie. To jest dużo podobnych. Ja teraz nie wiem. Zaryzykowałem, zjechałem na... Nie! No, nope, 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 nope. Jak się przestraszyłem, bo chciałem do tyłu, ale byłem ustawiony tyłem i spanikowałem.
Mogłem tunelem chyba, to obojętnie którą drogą. Bo tu jestem bardziej niby chroniony, bo inne auta mogą uderzyć ich. Tak, miałem tunelem jechać. A tu... No, to było ryzykowne. Smoknijcie się w wasze skośno-żółte oczy! Ogólnie nic nie ma do Chińczyków. W mojej klasie jest nawet jeden. W drugiej mamy wspólnie angielski, tam jeszcze coś. I on jest dość fajny. No, ale to tylko takie żarty. Tak samo jak stereotypowe żarty o Polakach są fajne.
Hey.
A ja jestem Polakiem.
Mister Johnson, it's Guppy. Are you okay?
Yeah, it's nothing. They took the bait like morons. Mister Ran Fa Lee get out all right?
Yes, Woozie has taken him to safety. Thank you.
Cool. I'll see you later, man.
Włosi ślepy go gdzieś zabrał.
It's decoy! Back to Chinatown!
Papa, idioci! Osiem tysięcy i szacun! Ale ładnie mi się hajs zbiera. Wyjdę, może jakiś telefon dostaniemy. I chciałbym sprawdzić, co to za budynek, tak z ciekawości. dwa, cztery na siedem. Eee, sklep, dobra, nieważne. Wyglądał ładnie, no to myślałem, że to coś fajnego. Oczywiście teraz muszę jechać taki kawał, ale ja się wrócę chyba przez wiochę, żeby zdobyć kamizelkę. Za darmo. Yy, darmowy? To ja chętnie wezmę, no. Znacie mnie już. To ten.
I need something taken care of.
What? Hey, man, quit trying to distract me.
How are you in the water?
What you mean? Can I swim?
Yeah. Can you swim well?
No, I can't. Shit! Man, damn!
Jak go niewidomy pokonał w grze?
How you do that?
Mówią, że jest szczęściarzem. No to jak widzicie, to ja jadę do pana Alfonsa i po tej misji sobie puszczę akurat taki jeden podcast o horrorach kitowych lub lepszych oglądam. Nie wiem, czy mówić tytuł? A, Gal! Yy, koszmarny horror od, z Brody z kosmosu. Tam jeszcze pan Mateusz, co też jest znany z T V Gry i z innego kanału, gdzie gra planszówki, który też obserwuję. Trochę ostatnio mało ten. I albo sam sobie trochę podnurkuję, albo zobaczę, czy można jakoś kodami sobie chociaż nurkowanie zwiększyć. No bo jak to ma być godzina czy coś, tak się muszę też zmontować, żeby był już na YouTube gotowy ten poprzedni odcinek. No, a jak zazwyczaj robię takie nudne gry, albo gram takiego, gdzie nie ma dialogów jak The Binding of Isaac sobie teraz gram, dobrze mi idzie. Oczywiście dobrze mi idzie, jak nie nagrywam. To zazwyczaj właśnie podcasty czy muzykę se słucham. I myślałem, że będę robił pauzę, ale nie trzeba.
Now just listen to me, okay? Now it's very important that you listen to me. I ain't no retard, amigo. What you think? What, what, what you and Mike think I'm just a pretty face to y'all? Is that y'all game?
Now this here is the dumb muscle that I was talking about.
Nie jestem tępy.
Carl T-Bone, and in reverse.
Sup?
Órale, ese.
Don't mind him, uh, we go way back.
Hey, Holmes, don't be such a pinchy liability.
Liability? Liability for what? Now there's three of us and I'm getting twenty percent. What type of math is that? That's fool's math, player. You and Mike. I sell my soul to you guys. And that's what it's gonna come down to, huh? Screwing me out of my thirteen percent?
You knew the deal. You agreed. Besides, we could have said five percent. And what would you have...
And what, what, what? Cat got your tongue? You as bad at talking as you is at mathematics?
Hey, you wanna make this shit personal, ese? Hello?
Te piękne telefony.
Yeah. What? Man. Damn. Hey, man, I gotta bounce.
Oh, no, you don't. I invented that trick, baby. Carl, <laughs> come with me. We gonna have to bust us a couple of melons up in here. What do you mean the shipments have been ambushed? We can't just go out there, T-Bone. It could be a D E A trap.
Dotrzyj do furgonetki pułapki. Czy to jest pułapka na kogoś, czy pułapka dla... Zgaduję, że dla, na kogoś. I to jest ciekawe, bo to są misje, a ma ikonkę czaszki. Może robimy tą misję, żeby po prostu trochę zarobić, plus może mamy go za... Nie, mieliśmy kogoś zdobyć, żeby nam pomógł, to rozwinąć interes i żeby wyjść na growth i się zemścić, czy po prostu chcemy kogoś... Kogoś tam chyba tego naszego szwagra, tak? Nie, szwagra to my jesteśmy, bo to on jest naszą siostrą, czy my jesteśmy jego szwagrem. No i tamten, no, już nawet zapomniałem jego imienia znowu. W ogóle on jest na miniaturce, na pewno myślałem, że to C J, ale praktycznie już w drugim odcinku się skapłem, że to nie, nie on, ale nie chce mi się różnych miniaturek robić, a też nie chcę zbytnio spoilerowych, jak to dużo osób mówi w tytułach, to często ja nawet nie czytam tytułów, bo mi to nie przeszkadza. To czasami tak, ale miniaturki czasami bolą, że o, ktoś zginął i jest rozmazany, ale tak niby, że nie powinieneś wiedzieć, ale wiesz, no i to boli. Bo nie ma fanu, kto zginął czy co. I ja w tytułach próbuję coś związanego z odcinkiem, ale nie przesadzając. Okej. Znowu. No teraz sam jestem. Aha. A, zakład, że to mi się przynajmniej raz będę musiał powtarzać. Przynajmniej wolę to niż ten kochany samolocik.
Aha, okej, wystarczy strzelić przy nim. A ten, o nie, straciłem paczkę, spadamy. I oczywiście nie może być dwóch blisko siebie. Mo- w tamtym momencie mógłbym go jakoś złapać, ale teraz zmienię. W ogóle tu jest radio Los Santos, ale też jest nowe radio właśnie z tego San Fierro. Szybkie, ale łatwo się zabić, wywalić, przewrócić i skrzywdzić na tych motorach. Aha, widzę, gdzie ty jedziesz, mały pędzlu. Myślisz, że jestem... A, jestem taki głupi, bo źle pojechałem. Ale szybko skręcę tutaj. Nie ma limitu czasu. Chyba. Może jakiś jest, że za daleko nie mogą, ale to...
It's my constitution.
Dawaj to. A, kontrol. Głupie, że strzelam jednocześnie. No nie wiem, czy wziąłem mój motor, ale gal. No prosta misja, złap kogoś, ten. Będę musiał trochę... Zmontuję to już, żeby się wrzucało i w tym czasie będę sobie nurkował. Coś oglądał, słuchał. Niektóre z gry, no, jeśli się zna, czasami są fajne, że obejrzysz drugiej osobie, bo głównie dialogi, to później można tego słuchać. Tak jak teraz <laughs> sobie myślałem nad graniem, ale sobie oglądałem, bo tak nie będę wydawał to ten, to sobie Danganronpę zacząłem, zajebista gra dialogowa. Teraz sobie u drugiej osoby oglądam jedynkę i właśnie sobie słucham, bo ona czyta. To jest zaleta. O, chodź tu ty mały Hesalo. Hesalo? Co ja chciałem powiedzieć? Nie wiem. U pieniążki. Nie. Więcej dostanę za tą paczkę niż za tamty portfel. Ty mały skubańcu. Wredny ty mały. Jej, udało się. Szkoda, że strzelam. Nie mogę jakoś wyłączyć tego karabinu. A cmoknij się. Jadę po twojego kolegę, który podjechał mi pod nogi praktycznie. I super. No i zrobione. Dawaj przesyłki do Pleasure Domes. Na pewno do pana Alfonsa. L. G. Gizo? Jak on się nazywał? Poznałem go godzinę temu, już nie pamiętam. W takich domkach też pracował psychiatryk. Psychiatryk? No tego? Psycholog. Yy, Michaela, podobnie. I ja umrę. <gasps> O, wiem, że tam mięśnie i inne, da się zwiększyć poziom życia. Nie wiem, czy ja mam zwiększony, czy taki dalej, bo nie czuję, żeby coś pisało, że zwiększyłem. Ale fart to, że przeżyłem. Ale fart, to się nazywa fart. Szkoda, że z pistoletu nie mogę strzelać w aucie.
Ale teraz jest za zimno. No a nie mogło być normalnie jak zawsze, cutscenka i tyle. A, gotowe. pięć tysięcy i szacunek. Zajebiście. Niestety zapis jest daleko, szkoda, że nie ma obok. No to na pewno nie wygląda jak y, dom publiczny. I to dobrze działa, bo w moim mieście też w innym miejscu jest dom publiczny i on tak, kurde, to wyglądał dziwnie ten budynek. Tam mało osób chodziło i w ogóle. A jakieś takie fioletowe trochę i w ogóle. A później się dowiedziałem, po pierwsze po tej nazwie, to już taka dziwna nazwa. Nie po polsku, ale się dowiedziałem, że to dom publiczny. O, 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 panie, dziękuję ci.
Nah, thanks for the money.
<laughs> Dosłownie, zabiję jakąś emeryt. Może pan jeszcze kogoś zabije? Ten wygląda na bogatego, tak koszuleczka, albo ten emeryt. Na pewno ma jakąś czternastą emeryturę czy coś.
You find those
Nie? Okej. No, no to jeśli się wam spodobało, zostawcie lajka, koma i suba. Pokażcie się kolegom, tam komuś polećcie czy coś. Z tej strony był GramBoSięNudzę, a to było G T A San Andreas. To do zobaczenia, do usłyszenia w następnym odcinku z G T A i w innych seriach. Pa!